Okej. Czekajcie, nie patrzcie na to, co jest z tyłu jeszcze. Dobra, nie chcę być taki wielki. Ja pierdolę. Zaraz zobaczycie, co się <laughs> stało. To przejdźmy od razu do tego, co tu się wydarzyło, tak?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem z Maxem, świeżo po robocie. Pierdolnęliśmy to idealnie.
Tak, jest dywan. Piękny dywan. I wygodna jest mega. I są rolety, widzisz, są rolety. Zaraz zobaczysz, co jest dalej.
Tutaj lekko się pierdolnęliśmy.
Lekko, lekko jest pierdolnięcie, to prawda. O tam jest lekko pierdolnięcie, ale to nieważne.
Idealnie wszystko.
No, teraz ten pokój wygląda.
Dziękuję za współpracę.
Dopierdolony pokój.
Dokładnie.
To jest bardzo, to jest takie początek, tak? Tutaj kolejny filmik jest taki.
Witam. Witam, aktualizacja. Jest już taki mini wzorek na ścianie. Są rolety w końcu. Już niedługo stream.
Ty, widziałeś dziś mój telefon, kurwa, ty?
Nie.
O, tu jest ty. Poczekaj, kurwa. Dźwięk jachu, sorry.
Siema, dzięki.
I generalnie sprawa wygląda tak. Jak Popo kleił swoje pianki, to miał klej w sprayu. Klej w sprayu, tak? I my nie mieliśmy już tego kleju w sprayu. I Holak wymyślił coś takiego. O kurwa, to nie to. Gdzie on to ma?
Nie mamy kleju, ale jakoś trzeba przykleić te pianki. Jak to zrobimy?
Metoda rolonikowa, kurwa, ty. Kierowniku. On się ciągle ze mnie śmieje, kurwa. Ja już mu wszystko robię w tym pokoju, mówi, że ma wyjebane i to i nagrywa, kurwa.
Dobra, będziemy aktualizować jeszcze.
Dałem się kurwa zbejtować na metodę rulonikową i mówił, że to odda, że tak teraz się robi, rozumiesz? Na rulonik. Że masz taśmę, sklejasz ją tak jakby ten rulonik i potem przyklejasz i da się, wiesz, dwustronną z tego zrobić. I teraz to. Tu napisałem, że polecam Holak, świetny fachowiec, a stało się to.
Holak! Co to kurwa jest?
Co? <laughs> Kurwa, ty no to. Jaka płaca, taka robota, kurwa.
Zanim poszedłem spać, spadły dwie, a jak już się obudziłem, to wszystkie leżały. Wszystkie kurwa leżały, wszystkie co kurwa były. I mamy kurwa chińskie znaczki. Mamy ścianę. No i kurwa, <laughs> co to jest? Ale mamy za to zajebiste rolety, widzisz to? Rolety. Box rolety są zrobione. Ale przynajmniej schodzi, więc nie jest problem. O kurwa. I nie upierdala ściany.
Tyle dobrze. Co to nie spadło? Jak nie spadło, to od razu holak kurwa brał taśmę i kolejny rulonik dawał. W ogóle szkoda, że xayoo miał wczoraj streama, bo byśmy odpalili z budowy. Ale no, miał streama. Szafę wyjebałem. Tej szafy tu nie będzie. Wstawimy komódkę czarną i bez kitu jakieś pianki tutaj by jebnąć, jakiś wzorek. Myślałem takie V. Takie V, V, a może wija, a kurwa może na całą ścianę takie kurwa V, A, Y, S? Też by oddało, ty. Generalnie ta wykładzina, co tutaj jest, ta cała wykładzina, to ona została z resztek tego, co Popo miał i ją pocięliśmy tak, żeby coś tam było. O, mam fotel, dzisiaj przyszedł, kupiłem fotel, zajebisty fotel i to chyba najlepszy mój, najdroższy mój zakup do teraz, 1300 zł i oddaję ten fotel, polecam. Okno jest rozjebane, bo nie mogę go zamknąć. Nie da się zamknąć okna. Nie da się zamknąć okna. O, i się ścięłem, ale jestem skupiony. W końcu. Ja wyglądam, jakbym miał pieniądze? Widzisz tu kurwa jakiś sikor drogi? Nie ma nic. A powinien być. Właśnie, odjebało mi od siana. Ostatnio jadłem steka za 200 zł. Ale warto było, taki kurwa stek. Koks był ten stek. Powiem ci tak, byłem tam na tym, na drugiej konferencji. No w porównaniu do Fejmu, jeśli chodzi o sam wygląd, no w chuj bardziej się starają. No, a ten teatr ładnie wyglądał strasznie, no. W chuj ładnie. Wszystko widać było. Trąba bomba podszedł do nas sam, się przywitał. Czajcie, piona z trąbą bombą, pojebane. Lexi oddawała? Nie, ani Lexi, ani Natsu, jeśli chodzi o tamty.
Pokaz dla widzów Lukiego.
Chujowo się ubrały. No, czy znał mnie? No znał wszystkich nas z jakiegoś powodu. Dziwne, wszystkich znał.
Ale kto kogo znał?
Siema chudy, podpisz.
Trąba nas.
Jak tu przyjść, to zadymia, pa, pa, pa.
<laughs>
Krzysztof zadymiarz. Krzysztof zadymka.
Żeby zrobić mapę Jump Kinga poniżej 30 minut. Co wy o tym myślicie? O co chodzi z tym, że ona jej zaproponowała jej, żeby pić swoje szczyny? Znaczy szczyny przeciwniczki, jak przegra.
No to kurwa, widzę, chyba mnie oglądają koleżanki.
<laughs>
Pozdrawiam serdecznie.
Bo seksmasterka kiedyś piła swoje szczyny?
No tak.
No Luki też i co? <laughs> Ja też?
Temperament, tak?
Jak ty piłeś swoje szczyny, widzu?
Ja wrzucam tam również, wiesz.
U mnie to naprawdę jest loteria, która butelka jest dobra, kurwa. Ja zawsze zwącham, zanim wezmę, kurwa, bo już mam traumę.
Fiuta do buzi? Takie nudy będą, jak już będzie po walce Japczana. Niby dwie ostatnie walki, a kurewskie nudy.
Idziesz się do ściany plecami, nogi do góry, fiutem przybierasz.
Walki kobiet nikogo nie interesują. Ty! O to fajnie wygląda w prawym górnym, jak jest ten Hailey.
Szkoda tylko, że kurwa jest gównem, bo są jakieś dwie nudziary.
Mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze.
Nie!
Większe, mniejsze, większe, mniejsze.
Nie no kurwa, co ja robię, no!
Większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze.
Idę się wylać, zaraz wracam.
Mniejsze, większe.
Mówię już pięści, bo to naprawdę, słuchajcie, z kim ja muszę rozmawiać?
Seksmasterka to była wolność, seksmasterka to była siła.
I taki empowerment.
Ja pierdolę, co ona gada, ale bym kurwa...
7 lat temu
O! W ogóle jakieś sugerowanie, że masz jakiś alter ego, kurwa. Raz jestem seksmasterką, a raz jestem Flimasti, a raz jestem raperką, raz jestem szmatą.
Zrobiłaś na tym karierę.
Tak, kolejne
Nie rozumiem tego.
Nie zrobiłabym dla pieniędzy wszystkiego. Przede wszystkim swoich wartości bym...
Jaki kurwa, jakie ty masz wartości? Jakie ty masz wartości, kurwa?
Sprzedałabyś się rodzinę? Co robię dla pieniędzy?
Tutaj z nami.
A ty nie, a ty dlaczego jesteś? A ty
Co to za argument, że jesteś z nami, kurwa? Sama jesteś tam dla pieniędzy.
To jest jedna motywacja.
O co chodzi?
Dla pieniędzy. Ty jesteś też dla wyzwania sportowego. Jak sprzedałam? Przecież ja nadal mam, słuchajcie, nadal mam karierę.
Nie, no jaki honor, kurwa. Jak ja nie lubię takiego pierdolenia głupiego, no.
Ja trochę czuję teraz właśnie to, co mówisz, czyli ta droga, którą teraz pokonałam do tej walki.
Nie, no ty kurwa jakąś drogę pokonałaś, no. Kurwa, teraz się ciężko zaczyna.
No uspokój się, kurwa.
Aj, chuj w dupę!
Dobra. Ty jesteś zjebem po prostu.
No jestem, no. A zaraz będą telefony od widzów, no tak, w końcu będzie coś ciekawego.
Może od razu, jak już jestem, to chciałem powiedzieć, że bardzo kibicuję Lil Masti.
Wypierdalaj z tego telefonu, frajerze jebany.
Kibicuję i wydaje mi się, że jesteś bardzo wartościową osobą.
<laughs>
Naprawdę argumenty.
Ale
naprawdę konkretne.
O kurwa!
Nie, naprawdę masz super argumenty na Ewę, która w ogóle nie rozumie tego, co do niej mówisz.
<laughs>
I ja się może jeszcze tak kończę tylko swój wywód.
A ty jesteś z rodziny od Danieli?
Że, nie. To, co Ewa, ty prezentowałaś na tych walkach wszystkich na ważeniu, to nie jest tak, że ty mówisz, że środowisko bokserskie ci kibicuje. Powiem ci szczerze, że większość tego środowiska...
Nie, no wypierdalaj, no, wypierdalaj z tego telefonu, no. Jesteś kurwa takim kretynem.
Na ważenie, W strojach jakichś,
Mówisz za siebie, mówisz kurwa za wszystkich, kiedy mówisz za siebie.
Tak, każda twoja, no ubierać się w bikini, no to ciężko nie patrzeć. tak?
No właśnie, wszystkie się ubierają w bikini, nawet w Meksyku.
Jasne, ale się ubierają w normalny sportowy strój, a nie się przybierają, wiesz,
Nie,
Wypierdalaj no z tego telefonu, nie mogę tego słuchać, kurwa, jakiś ziomek się będzie coś gadał o jakimś stroju, kurwa, i spalam przez niego, no.
Tak powiem, Chcesz dodać na koniec? Oczywiście jeszcze trening medialny, ważenie, no i
A no kurwa, no!
28 sierpnia Oktagon zapłonie.
Dziewczyny, już tak powoli zbliżając się do końca, jestem ciekaw jeszcze, jakie pytania będą padać. No obie wzięłyście tę walkę w jakimś celu. Jaki był główny cel dla wzięcia właśnie tej walki?
Kasa. Kasa. Kasa.
Bo dużo osób uważa, że wiesz, to jest oczywiście duże wyzwanie.
Kasa. Kasa. Tylko i wyłącznie kasa.
Bo wiesz, jak nie ja, to inna. Ja chcę być pierwsza. Chcę być pierwszym freakiem walczącym z freakową zawodniczką walczącą z zawodowcem.
Nie wiem, jakie pierdolenie, no.
No i mam, wiesz, mogę
Jak ci dawali walki na fejmie, to mówiłaś, że za mało kasy. To o co tu chodzi?
wierzę, że wygrana rzecz.
Co to za pierdolenie? Jak ja tego nie lubię, no.
Więc idę po wygraną. A jak nie, to misję tracę.
Okej, to wrócimy do tego.
A to, co teraz zobaczyłam, to, czego się nauczyłam, jakie doświadczenie, to już nikt mi to typu
Jakaś kurwa walka, walka. Jakby była walka, to byś tam została i brała co ci dają, a nie, że kurwa za mało kasy.
Lepiej szczerze nokautują i też mogą złamać nosa.
akcje. No ale okej, no to co, no to co, ja pierwszy raz w pizdę bym dostała?
Gdzieś tam rozwalić coś.
<laughs>
Przecież ja na treningach non stop dostaję w pizdę i moje sparring partnerki dostają w pizdę i to jest normalne, bo my się po prostu napierdzielamy, jak trenujemy, więc nie wiesz, to
Zabawnie to powiedziała.
Po sowach się bijecie?
co?
<laughs>
Nie no, po sowach jest zabronione, wiesz.
Pokasowe, łyp, łeb, łeb. Zwierzęta będą tutaj ci od ochrony zwierząt, że kurczę, jak to? Sowy przecież
Kurde, będzie
Nie no, Arek, ale żeś zajebał.
pod ochroną.
Ty, a jak ja cię uderzę, przepraszam bardzo,
Oj, Arek, Arek, kurwa, spadłem z wrażenia.
A jak ja cię uderzę, to twoja...
Jeszcze mam pytanie do Lil Masti.
Proszę bardzo.
Jak się czujesz właśnie z tym, że ludzie cię oceniają z tej perspektywy, jaka byłaś, a nie taka, jaka jesteś?
A, kurwa, bo taką się pokazała, no.
Sama wiem, że też byłam kiedyś oceniana taka, jaka ja byłam.
Silna kobieta.
odpowiem na twoje pytanie.
Lecimy.
Przepraszam, że jestem taki wkurwiony, ale ja nie lubię, jak ktoś
Ja wykorzystam ten czas.
A to ja nie pamiętam, co to było za pytanie.
pierdoli głupoty.
No lubisz blondynki czy brunetki?
Trzeba powiedzieć klasycznie, przyszedłem sam, zabrałem dwie.
<laughs> Brunetki, blondynki.
Jak to mawia na...
Potrafią zdecydować, więc...
Kurwa, tylko disco Maja mi się przypomina.
Tak. Obie.
Jakiego wielkiego fiuta ma Mali?
<laughs>
Jakiego wielkiego ma Malik?
Skąd ja mam wiedzieć?
Ja pierdolę.
Czy wydaje mi się, że ma, no wiesz, jest pewny siebie.
Ziomek, co chciał być śmieszny, kurwa.
Jakby co, to ja też nie wiem, nie?
Jest pewny siebie, a to widać po charakterze.
Koniec? PogChamp! O kurwa, to były ciężkie 2 godziny. Ponad. <clears throat> I co, zapraszam na streama z Amumu na midzie. Proste. Słucham, proszę wejść. Masz jakiś prezent dla mnie?
Nie, mam. Mam dwie kinder niespodzianki od Wicki.
Od Wicki?
Od Wicki.
Co masz jeszcze?
Chcesz, kurwa, dostać takim?
Kurwa, ale koks.
No.
Nie da się przebić niestety płuca tym, ale jest fajne, fajnie wygląda.
<laughs> Niestety. Co ty gadasz?
Jaka kali, kurwa.
No KS.
Pierdalamy się? Chyba, że mam takie włosy. Kurwa mać. Mam jak debil.
Nie?
Zajebiste. A, <laughs> ale se przyszedłem, co? Jestem kurwa niewidzialny. <laughs> Uuu. Kurwa, nie trafiło mi się. <laughs> O, to kurwa wysoki gameplay będzie. To jest chuj.
Dobra, ty, ja go jebię, ty! Widzisz to moc, kurwa, mumu? O kurwa. A, no kurwa, ale pechowy jestem, nie moja wina. Ale czuję, że to jest ten pik. Ja czuję, że to jest Amumu AP full, bo odda nam idzie.
Jestem na portalu randkowym Badoo.
O kurwa, nie oddaję.
Mam na imię tam Jan. 34 lata.
Close, close, spokojnie. Ale ja wiem, że ten pik odda, ja wiem. Ja pierdolę, ale jesteś uselessem jebanym. Ah! No kurwa, przecież to się nic nie da zrobić tego pika. Nie wiem, jestem taki wkurwiony, no bo wygrywałem to 1 na 1 na starcie, teraz to wygląda, jakbym trollował, no. Jest takie kurwa niesprawiedliwe, ta Liga Legend jest taka skurwiała. Dobra, zobacz to, zobacz to. You see this? O kurwa. O kurwa. No chuj. <laughs>
Derby mają być o 19. Około.
Słyszeliście. Mów dalej.
Miał być grid jako piąty, ale możliwe, że zostanie zmieniony na Garfield Karty lub Wormsy.
Bo oni nie potrafią w guild.
I jeszcze jest bo.
W Worms lepiej by było. Grajcie mumią, tak oddaję. Jest! A mumu!